Espresso.
Set me free, feel my beating heart in perfect harmony. Don't let me down.
Cześć, witajcie w serii Espresso na kanale Nowa Mowa. Ja jestem Dawid.
Feeling like
Czy różne przypadki jąkania i bloków mowy trzeba traktować różnymi terapiami, kursami, różnym podejściem? Na przykład jeśli ktoś ma tak zwane jąkanie kloniczne, to powinien się udać do logopedy, który zajmuje się stricte tym problemem, czyli tą kloniką, żeby nie duplikować sylab, tylko pojedyncze, wytwarzać tak jak trzeba. Czy jak ktoś przeciąga dźwięki, głoski, sylaby, wyrazy, ma takie długie prolongacje, to trzeba iść do kogoś, kto mu to skróci. Czy jak ktoś ma bloki mowy, to to się wiąże, że ma problem psychologiczny, więc raczej logopeda nie pomoże i trzeba szukać psychologa, który zajmuje się odblokowaniem człowieka. I tych przypadków, tych aspektów, tych symptomów w przypadku całego zespołu emocjonalnych bloków mowy jest bardzo dużo. Właściwie niezliczona ilość, bo można je pogrupować na te symptomy widoczne, jak na przykład takie jąkanie kloniczne, czyli powtarzanie sylab, toniczne, czyli przeciskanie na siłę i walczenie z dźwiękiem, czy też na przykład wszystkie lęki związane z mówieniem, jak na przykład logofobia, ale o samej logofobii jeszcze powiemy w innym filmie. Czy na przykład blokady, blokady całkowite, blokady częściowe. Czy to wszystko należy rozpatrywać u zupełnie innego specjalisty? Otóż wcale nie. A dlaczego nie, to Wam opowiem właśnie w tym odcinku. Czy istnieje takie jedno cudowne rozwiązanie, czy istnieje cudowna terapia, czy cudowny trening, czy idealny kurs, czy może jeden idealny specjalista? O tym dowiecie się właśnie w tym odcinku.
harmony. Don't let me down, just set me free.
Wszystkie symptomy jąkania, nazwijmy to ogólnie jąkania, bo tych jąkań jest, tak wiecie, już kilka, ale też bloków mowy, też tych spraw związanych z następstwami bloków mowy i jąkania, czyli stroną psychiczną, jak obawy, lęki, wycofywanie się, Gdyby na każdy taki przypadek osobny, czy przypadek tych widocznych symptomów byłby potrzebny inny specjalista, to naprawdę nie starczyłoby życia, żeby tych wszystkich specjalistów, trenerów, terapeutów odwiedzić, pokonując swój problem. Osoby, które cierpią na tego typu przypadłość, tego typu defekt, tego typu problem, to wiedzą dobrze, że to wszystko lubi się wymieniać. Czyli mogą się zdarzyć i zacięcia, i wycofanie, ale i lęk, i blokadę. Więc czy to by znaczyło, że za każdym razem, kiedy coś nam się wydarzy, szukamy odpowiedniego specjalisty? No nie bardzo. I tu z pomocą właśnie przychodzi wiedza o nowej mowie. Dlaczego nowa mowa może być uniwersalna na każdy typ jąkania, na każdy typ zacinania, na skurcze, na bloki, na lęki, na wycofanie, na uniki, na kamuflaż? Czy jest aż tak cudowna, aż tak piękna, że to wszystko wyczyści i pozamiata? W kanale Nowej Mowy no nie o to chodzi, żeby wyleczyć się, czyli czy zniszczyć tamto wszystko, tylko wymienić, tylko nauczyć się od nowa mówić. I tutaj dobra wiadomość nawet dla osób, które już żyją z tym problemem kilkanaście, kilkadziesiąt lat. Co może się wydawać dla wielu osób bardzo takie nietypowe, takie nowatorskie. Ile znamy osób w naszym dorosłym życiu, studentów pracujących, którzy pomyśleli o zmianie mowy? Niewiele, przecież to dotyczy dzieci. To dzieci powinny chodzić do logopedy, żeby ćwiczyć mowę. A dorośli chyba się muszą z tym pogodzić. Dla was dobra wiadomość. Nie gódźcie się, że taki los już macie, bo jest nowa mowa i można uczyć się w każdym wieku. Można umówić się z trenerem, można stworzyć dla was specjalny plan treningowy w danym czasie. Wszystko zdążycie poznać, zdążycie się nauczyć, przećwiczyć, przepraktykować i oczywiście poznać, co ten spokój w mowie daje. Co spokojna mowa jest w stanie zrobić w waszym życiu. Co zmienić może w relacjach, może właśnie w waszym samopoczuciu.
sposobie myślenia, bo spokój to niesamowicie duże narzędzie, to ogromne narzędzie radzenia sobie z różnymi konfliktami, ale też stresami, emocjami, niekoniecznie dotyczącymi mowy. Tego nie należy mieszać, że stres to od razu jąkanie i bloki. Tak wcale nie musi być. Może być sytuacja stresująca, ale może być w tej sytuacji również spokojna mowa. Zainteresujcie się tym tematem, jak łączyć spokój w mowie, czym jest nowa mowa i pomyślcie, że jest coś takiego, co oddala wszystkie objawy jąkania i bloków, czyli starej mowy, i pozwala na nowo spokojnie żyć. Dziękuję, że dzisiaj byliście ze mną w serii Espresso. Oczywiście zapraszam do subskrypcji tego kanału, do zostawiania w komentarzach pomysłów na kolejne filmy, a my widzimy się już w następną środę. Do zobaczenia, cześć. A dzisiaj pijemy oczywiście espresso Arabica Robusta 50/50.
Espresso.